To? <laughs> Zrobisz coś?
Myślałem, że usłyszysz moje dźwięki w tle.
Tak, usłyszałem.
O, to dobrze. Bardzo... Ba o, kwiatek.
Tam masz mleczyk.
Dwa.
Niedobry Krupnik, nie chcę się przywitać.
Cześć.
Ta, ta, cześć i pa. Co my tu mamy? Mm, nie będzie to takie trudne na początek? Co ty robisz?
Lamus.
Czemu ty zabrałeś dwa tirty?
Nie.
Ta, skąd ja mogłem wiedzieć? A.
Sad hexalik. Czeka w pierwszej rundzie.
Jak był smithing table? Czym to było?
To do netherite'u.
Dziękuję, czyli dobrze myślałem.
Potrzebujesz do tego cztery drewna i dwie nici.
Co?
No.
To na... nie. Netherite jest żelazo potrzebne.
Nie. To jest potrzebne do kartografii table.
<laughs> Naprawdę.
Nie.
Tylko żelazo muszę znaleźć i będę w porządku.
On tak powinieneś. Byłoby...
Tylko jaskinię trzeba znaleźć. Albo cokolwiek.
No. O! To to ci dopiero.
Ty masz jaskinię?
Powiedzmy.
O, w ogóle brązowa owca. Jaka ładna.
Tak, zwykła owca.
Jaka ładna. Zaraz będzie brązowa wełna i co? Wygram dzięki temu. Pamiętam kordy, gdzie była ta owca. Pamiętam. Tak jakbym sam tam mieszkał.
O tak. Powiedział hexalik, potem się utopił. To brzmiało lepiej w mojej głowie, okej?
<laughs> Kto się topi, ten się topi.
Tak.
No, miałem nadzieję, że to jaskinia. Halo!
Jo.
Tak nie może być, nie w pierwszej rundzie. Cokolwiek, poproszę. O, dziękuję.
Dobra, zrobię to. Nie będzie. Nie, nie przegram za pierwszym.
Czyżby?
I...
Wow.
Okej.
O, na rękę.
Nieźle. Nieźle. Mogło być lepiej, ale źle nie jest. Zrobię to. Jestem od ciebie szybszy.
Może nie mam patyków?
<laughs> Muszę przyznać, że to zabawne.
To znaczy ja jestem od ciebie szybszy.
W tym względzie tak. Niestety, muszę ci przyznać rację. Aczkolwiek ja tam na chillku mam trzy minutki. U. Nie spodziewałem się, że tak bardzo mam X-raya. Uuu. U, co ty tam wyprawiasz?
<laughs>
I? <laughs> No tam. <laughs> No. A ty jaki masz bloczek?
Nie.
O. Yy.
Nie! To może być runda, w której przegram. O nie.
Los na tam zlitował. Dziękuję, Losie. Dziękuję, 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 dziękuję. Teraz tak, tak, prowadź mnie dalej.
Jestem umarłem.
O losie najłaskawszy, prowadź mnie dalej, prowadź mnie do mojego przeznaczenia. A, żeby nie było.
O Boże.
Bo chciałem skoczyć.
Dobra, dobra, teraz proszę. Bądź tu, bądź tu.
To źle.
Proszę, proszę. Będzie, będzie.
Nie będzie.
Będzie. Będzie. Jest! Dziękuję. Dziękuję, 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 dziękuję.
Chodź, O mój Boże.
Proszę, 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 proszę. <laughs> Ja nie chcę tak skończyć. Nie chcę tak skończyć, nie chcę, nie chcę, proszę.
Ja nie chcę.
No nie, nie to. Nie to, proszę. Proszę coś jeszcze.
To jeszcze na to też będzie.
Nie, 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 nie. Albo możemy obaj.
Obaj możemy odpaść, jest to, to, to jest coś możliwe.
Ale on musi mieć sposób.
O tak.
A ty jaki tam masz bloczek? Pochwalę się moim.
A, a ty jaki masz klucze?
E, ja mam e, to tam miksturek.
Oho, o.
Ja
Mam green concrete.
Mam dwa bastiony! Nie! <laughs> Czemu dwa bastiony?
Sadkę. Nie mam pustyni.
nie dam nikomu
A co ty masz?
Green concrete.
O. O, to, to raczej będzie remis.
Gorzej.
Co innego chcę. Nie, nie, w minut nie, nie dam rady.
Wiesz?
I ja wierzę, że tobie się nie uda i idę, idę lutować bastiony.
Ja raczej też.
Może zginę, może nie, ale co mi tam.
Tu jest ciągle Dark Oak.
Na drugiego maszyna.
Jeszcze lepiej.
Okej, okej. I siup.
Już myślałem, że zrobiłeś blok.
<laughs> O, chciałbym. Dobra, zanim zacznę się spinać tego bastionu, zobaczymy, jaki mam blok. No.
O!
Okej, zrobię ten blok, aczkolwiek <laughs> jest zabawny easter egg jakby, jako tako. O, naprawdę?
To było szybkie.
Ej, w sumie Smithing Table muszę się przydać. O, o, o. O, dziękuję. O nie, zapomniałem, że ja nie mam sen złotej zbroi. O, trzeba będzie gdzieś się... Który to w ogóle jest bastion? To chyba housing jest. W ogóle. O nie.
Uff.
W ogóle to jest ten fire resistkę.
X D.
Z dwóch pierwszych trade'ów. Nie wejdziesz, to nie wejdziesz raczej. W ogóle, przecież ja mogę sobie zrobić ten. Zbrojkę.
Jak mogłeś?
Ja dostałem ten. Yy... Z bastionu dostałem dwa bloki żelaza.
Ja jestem coraz bardziej dalej od pustyni.
I tarczę też muszę sobie zrobić. To wyrzucimy. E, dziewiętnaście sekund, dobra. To stanąć.
O, okej. What?
<laughs> No nie no.
O, jak znalazł. Jak ja się laguję.
Ja jednak uciekam z tego bastionu. Hop, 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 hop. A naprawdę?
Byłem sobie na zimowym biomie.
Skąd ja to przylazłem? Stąd? Stąd.
O, hexalik.
Czy nie jest? Nie znalazłem. Dobra, wyrobię się. Akurat byłem y, teraz... Siup.
Noż.
Oj, oj, spojrzałem na Endermana. Przypadkiem, kolego, kolego, przypadkiem to był.
To mi się podoba.
Y, dobra, jako że jestem już tu.
To bardzo mi się podoba.
Diamenciki. Gdzie jest, gdzie jest mój blok? Gdzie jest mój blok? Dobra, tu jest... O, diamenty.
Właśnie potrąciłem dwa niedźwiedzie polarne. Ała, nie bij mnie!
<laughs> Czemu potrącasz misie polarne? Co one ci zrobiły?
Wbiłem się przypadkowo w jednego, po czym odepchnął mnie na drugiego i potem zaczął mnie bić. Co za...
<laughs> Ping-pong. Co teraz, co teraz?
O. O nie! It's time to dig. O tak!
Nie, ja, ja muszę się wrócić. Chyba będzie G G.
O, jak nie chcesz.
Mam cyjan.
O!
A raczej owce z takim ubarwieniem nie znajdę.
To moja szansa. Tylko muszę coś znaleźć. O! Dzień dobry.
Jestem niby na lasku, to nie powinno mi tak dużo zająć. Eee, jeszcze ten niebieski barwnik. Czekaj, to się robiło z tego, z tego? Nie, to... A, okej.
Ta, czarna owca, świetnie. Świetnie. Nie, nie żebym był rasistą, ale...
Naprawdę diamenty.
Co ty masz?
Tak, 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 tak.
Nie podoba mi się to. Ja chciałem tylko pustynię. Mam minutę dziesięć, to... Nawet jak pamiętam, to będzie trudno z przepaleniem.
Potrzebuję coś znaleźć. Gdzie to jest? Bądź tu.
Nie zrób tego, please.
Widziałem to. Ale hej.
No nie, czemu?
Nie. No. To jest drugi diament. Po prostu...
Mm.
Nie zrobię tego hexalik.
I dobrze, że nie zrobisz. Bardzo dobrze.
Mam pistona do zrobienia. Nie ma tu nigdzie redstone'a.
O, bardzo, bardzo dobrze. Szanuję Redstone, że tak zdecydował. Dobra. Co teraz? Co teraz? Co teraz? O!
O!
O, jakiś na chillku. A dobra, nie... No.
No.
Kpicie. Kpicie i szycycie się. Szycycie, nie potrafię powiedzieć.
Umieraj, hexalik. No i znalazłem redstone'a.
<laughs> Już, już ci niepotrzebny przecież.
Znalazłem pięć diamentów. Może jeszcze nie.
Mam nadzieję, że dolecę do mojego starego miejsca, gdzie byłem. Hop, hop.
Hexalik zgadnij, to znalazłem.
Redstone?
No ja jak?
Dobra, to się znajdzie. Ja, ja muszę w cztery minuty, no dobra, trzy pięćdziesiąt, wrócić do miejsca, gdzie miałem y, podziemie, wejść do Netheru, znaleźć bastion i znaleźć krainkę obsydianu.
Właśnie się skapnąłem, że i tak, i tak bym nie zdobył tego pistona.
Czemu? Co, czego nie miałem?
W craftingu.
<laughs> <laughs> Naprawdę?
O, diamenty.
Po co ci diamenty, jak nawet craftingu nie ma? Teraz gdzie dokładnie...
Potrzebuję więcej.
Gdzie dokładnie się wykopałem? Gdzieś w piasku. Nie, nie.
Teraz wszędzie patrzę, jest redstone.
Och, cóż za pech.
Pięknie. Dobra, czy coś mi się stąd przyda? Chyba nie.
O, czy nie znajdę tego miejsca? Ja chyba na... Chyba się zgubiłem.
O Jezu, przepraszam. No, co, co za hexalik?
<laughs>
O, redstone.
Ja się chyba zgubiłem i zginę w ten oto sposób.
O.
Nie potrafię zapamiętywać kordów. Ja.
O, drewno znalazłem nawet tym, że wychodzi na powierzchnię. W sumie mógłbym wyrosnąć też tutaj azalię, więc... Oh. Casual drewno. O, diamenty.
No to... Hmm. G G raczej.
Nie, szybko diamenty. Co ty robisz? Diamentowa klata.
To nie jest moja jaskinia. To na pewno nie jest moja jaskinia. O to wybuchowo możemy... Nie, nie zginąłem jeszcze. To tu był... A... Gdzie ja tu się wykopałem? Gdzie? O, nie, nie zdążyłem. G G.
O, G G.
G G, Krupnik.